Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny raz spotykamy się z Marcinem Olzackim. Witam Cię.
Cześć.
Ja tylko dodam, że Marcin był uczestnikiem jedenastej edycji MasterChefa. Dzisiaj porozmawiamy o walorach jarmużu.
Tak.
Już ostatnio robiliśmy odcinek o tym, pokazywaliśmy, jak w bardzo łatwy sposób można przyrządzić. Powiedz, co dzisiaj będziemy robić.
Dzisiaj będziemy robić pesto, tak? To, co znamy przede wszystkim z bazylią, co robimy.
Tak?
Okazuje się, że też fantastycznie pesto można zrobić z jarmużu. Zaprezentujemy, jak to zrobić. Już mamy pewne doświadczenie. Podzielimy się znowu rolami tutaj i będziemy sobie przygotowywać.
Dobrze. <laughs> Słuchaj, <laughs> okazuje się, że ja jestem częstym gościem w Twojej kuchni.
Tak, <laughs> bardzo mi miło.
<laughs> To co, zabieramy się do pracy?
Tak, zabieramy się do pracy. To co? Tak jak?
Może wytłumaczymy trochę widzom, jak, jak przyrządzić to pesto i, i, i od czego zacząć.
Dobra, okej. Czyli znowu zaczynamy od tego, że powinniśmy mieć ten jarmuż porządnie opłukany i porządnie wysuszony.
My już mamy czysty.
Czyli to już, to już mamy.
To już, to już za nami.
I teraz znowu to samo co ostatnio.
Mhm.
Zaczynamy od wycinania tego łykowatego rdzenia.
Czyli, czyli łyko wy, wycinamy.
Dokładnie. I tak jak ostatnio, ty dziergasz, ja tnę.
To dawaj tutaj. <laughs> Dawaj po tej stronie.
<laughs> Okej.
Daw, dawaj po tej stronie. Słuchaj, no ba- bardzo miło kolejny raz siebie widzieć. Słuchaj, a y, bo już ostatnio wspominaliśmy, że jarmuż jest bardzo, bardzo bogaty w witaminy, w zasadzie wszystkie witaminy, wapń, fosfor i żelazo.
No. Tak. Tak.
Jest polecany nie tylko dla dzieci, ale po prostu dla, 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 dla dorosłych.
Tak, dużo żelaza. Tak, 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 tak.
I tu dzisiaj pokażemy widzom, jak bardzo łatwo zrobić pesto.
Tak.
A pesto to już wiadomo, później możemy sobie robić i makarony, i do wielu, do wielu rzeczy.
Do wielu, tak, tak. Czy makaron, a my zaprezentujemy, jak to będzie ładnie wyglądać na e, kanapce.
Mhm. O, proszę, no to, to słuchaj.
Tak, bo to ala, ala taki smarowidło fajne, tak? To...
Czyli taka gęściejsza forma będzie? Troszeczkę gęściejszą?
Tak, tak. No i tutaj też trzeba mm, powiedzieć, że
A już sobie, przepraszam, że dam ci słowo, już teraz wiem, czym zagęścimy. Yy, serem?
tak, tak, znaczy to, to wszystko zależy od tego, jak mocno zblendujesz to, tak?
Mhm.
Bo to tak samo jak robisz pesto z bazylii, tak? To od ciebie zależy, czy chcesz, żeby to była totalnie papka, pasta, czy chcesz czuć po prostu wszystkie składniki osobno, tak?
Mhm. Tą, tą chrupkość. Mhm.
Wszystko zależy od tego po prostu, jak mocno to zblendujemy, nie?
Mów, mów, ile tam wrzucić, bo ja tam, wiesz, mam słabe doświadczenie w, słabe doświadczenie w kuchni.
No tak, do, dopełniamy tego, ile tam wlezie. <laughs>
<laughs> <laughs> Ale myślę, że jak będziemy się jeszcze kilka razy się spotykamy i po prostu będziemy mogli iść w szranki.
Jeszcze trochę, tak. Już będziesz bogatszy o wiele, wiele tych <clears throat> podstawowych rzeczy.
<laughs> Jesz- jeszcze tego dorzucić?
No, dobra, okej, może być.
Tak?
Dobra, no i co, weźmiemy, co dodajemy do tego?
O, dobrze.
Dodajemy na pewno czosnek, ze dwa ząbki.
Mhm.
Ja go delikatnie pokroję, o, żeby chociaż, żeby łatwiej się go blendowało.
Dwa ząbki.
Mamy tutaj podprażono pestki dyni akurat, tak?
Pestki dyni.
Jakie dasz tutaj orzechy, ziarna, to od Ciebie zależy.
Ziarna. Mhm.
Możesz dać słonecznik, możesz dać orzechy włoskie, możesz dać, nie wiem, pistacje, migdały, płatki migdałowe.
Mhm.
To, to znowu to zależy od tego po prostu, co lubisz dokładnie.
Od naszych gustów. Mhm.
Także dorzucamy trochę tego. Wlewamy oliwę.
Oliwę. To jest oliwa z oliwek?
To jest akurat oliwa z oliwek, ale może być też oliwa z pestek winogron, cokolwiek.
Mhm.
Dodajemy sól. Ja mam taką fajną sól, tak jakąś tam a la himalajską, czy, czy coś takiego.
O, ty masz taką, taką, którą lubię. No, tak, tak.
Dodajemy oczywiście pieprzu trochę. No ale to, to jeszcze będziemy ba- bawić się tym smakiem.
Mhm.
Na razie to, to po prostu dodamy. Żeby od razu za bardzo się to nie, nie, nie zmemłało, że tak powiem, to ser dodamy trochę później, tak?
Mhm. Na samym końcu. Mhm.
Mhm, mhm. No i co? I startujemy z blendowaniem. Jarmuż jest twardy, dlatego to tak hop siup nie będzie. O. Trochę trzeba się po, pogimnastykować tutaj.
No, to widzę, że
Warto mieć zawsze o, w pobliżu jakieś coś, żeby sobie pomóc. Ale już widać, fajny kolor się robi.
no ty masz doświadczenie, więc ja tutaj tylko mogę <laughs> patrzeć, podpatrywać, jak to zrobić, ale powiem ci, że <laughs> jest to inspirujące.
Tak. No.
Jedno i drugie będę robił.
<laughs> No zaraz zobaczysz, jaki to ma fantastyczny smak. No i znowu bardzo, bardzo zdrowe, tak? Można powiedzieć, że jeszcze pewnie bardziej zdrowe od chipsów, no bo tutaj nie, podra- nie poddajemy żadnej obróbce te- termicznej, dokładnie, nie?
O próbce termicznej. Mhm.
No ale z kolei mamy ser, tak? No to ser może już nie każdy ten, ale o, to jest też istotna sprawa.
Tak.
Nie lubisz sera, to go nie dodawaj, tak?
To nie trzeba go dodawać.
Dokładnie, to nie jest konieczne, nie?
Tak, tak, tak. Możemy tutaj, możemy tutaj więcej y, podziałać y, pewnie z nasionami, prawda?
Tak.
Bo to wcale nie ma takiej, to wcale nie ma takiej gęstej konsystencji, bo, bo, bo te liście są dosyć, dosyć, one są sprężyste, i, ale nie mają tak dużo wody, prawda?
No. Tak. Nie mają. Mhm, mhm.
To jest taka konsystencja.
Dlatego tak jak wcześniej wspominałem, jak robisz z tego sałatki, to bez problemu dressing możesz od razu wylać na tą sałatę, dlatego że yy, one nie zwiędną, że tak powiem, tak szybko te liście, bo one są znacznie bardziej żywotne.
Mhm. Mhm.
Ok, ja tutaj już prawie to wszystko mam. I zaraz dodamy do tego tego sera. A potem weźmiemy sobie jakiś kawałek chlebka i to ładnie rozsmarujemy. Dobra. O. I dodajemy sera.
Czy jest jakiś szczególny, czy taki parmezan?
No najlepiej parmezan, tak? No twardy ser jakiś, tak?
Mhm.
On będzie zawsze naj, najlepszy. Ale wiesz, jak, jak chcesz, to możesz dodać inny, tak?
Mhm.
Tych typ, typów sera twardego właśnie jest, jest bardzo dużo.
No właśnie, no ale na pewno musi być typu twardego.
Tak, twardy.
Mhm.
Mhm.
To, co, to, co ja najbardziej też lubię. Parmezan i wszystkie pochodne.
Mhm. Dobra, to już mamy. To my sobie teraz to do końca tylko tutaj zrobimy. No i teraz najważniejsze, trzeba to spróbować, tak? To, to, że to mamy, to nie znaczy, że to jest jeszcze to, tak? Ja tutaj sobie wezmę o, i pomyślę. Mhm. Czuć ser, czuć czosnek, jest w miarę pikantne. No tak jak lubię, no. Ja, ja ci powiem, że dla mnie jest super.
Tak jak lubię.
To co, weźmiemy sobie kawałek chlebka i spróbujemy, jak to będzie nam yy, smakować, nie?
Próbujemy. Próbujemy, tak. Tak, naturalnie.
Chlebek sobie tutaj, o, wyjmiemy. Chlebek, słuchaj, mojego wypieku.
O!
Tak, ja uwielbiam piec chleby, ale żytnie tylko, na naturalnym zakwasie, także on fajnie wygląda, sprężysty.
<laughs> Pie, pie. Mhm. O proszę. Pięknie wygląda, tak, tak.
O, ukroimy go sobie. O, no i co, weźmiemy trochę tego pesto. Jemy zdrowo, to bez masła. Bez masła, tak.
Bez masła. <laughs>
Dobra. O. O, proszę, to dla ciebie. A to dla mnie. O, okej.
No, wy...
To co, trykniemy się na zdrowie.
<laughs> no zdrowie.
No i?
Wyśmienita.
Wyśmienite, nie?
Wyśmienita.
Jako takie smarowidło. No i to znowu nie jest jakieś wielce skomplikowane, tak?
Bardzo proste.
Mhm, mhm.
Słuchaj, przyznam szczerze, że dzięki Tobie no, troszeczkę moją kuchnię zrobię bardziej jeszcze zdrową niż jest, bo jest to naprawdę, naprawdę wyśmienite.
No. Okej.
A ja mogę, myślę, że naszych widzów śmiało zachęcić do e, uprawy.
Mhm.
E, uprawy. Tutaj mamy nasiona, nasiona jarmużu i myślę, że każdy z nas powinien w ogrodzie troszeczkę wydzielić takiego miejsca, żeby mieć ten warzywnik i, i uprawiać jarmuż.
Mhm.
Jest bardzo prosty w uprawie. Zbieramy go, jak przyjdzie Po, po pierwszych przymrozkach nabiera jeszcze lepszych właściwości, traci goryczkę, a więc wszystkich serdecznie zapraszam do uprawy jarmużu. Będziecie mogli Państwo wykorzystywać w kuchni
No tak, no i to jest znowu przedłużenie życia naszego ogródka, tak?
naszego ogródka, prawda?
Już jest dawno wszystko, że tak powiem, posprzątane w ogrodzie, a, a jarmuż jeszcze pięknie rośnie, rośnie i właśnie po tych przymrozkach nawet on będzie lepszy, bo on trochę e, straci tej goryczki, tak?
A jarmuż pięknie rośnie. Tej goryczki. Mhm.
A, a z kolei w sałatkach, jak, jak, jak z kolei jak kupujemy, no to nie wiemy, czy on był przemrożony, czy nie. Żeby złamać gorycz, no właśnie.
Prawdopodobnie nie był, bo to jest, bo to jest pra, bo prawdopodobnie nie był, ponieważ w masowej produkcji tak często się dzieje.
Dokładnie. Ale to wtedy skropić trochę cytryną, tak? I, i już, już łamiemy tą goryczkę.
I, poz, i, poz, i pozbędzie się, pozbędziemy się goryczki.
Tak, tak, tak.
O, proszę bardzo, tutaj jeszcze mamy triki, jak zrobić, żeby jarmuż był smaczny. A więc e, ja Ci bardzo dziękuję za, za przygotowanie, co prawda bardzo prostego, ale jak niezwykle wartościowego w witaminy i w żelazo, wszystkie pierwiastki.
Tak. Tak. Dokładnie. No my tu pokazujemy, że można to na kanapce, tak? No ale co, no ugotować makaron, tak? I wymieszać i, i z tym i fantastyczny makaron z pesto.
Z pesto.
Dokładnie. Jak chcemy zdrowo, super, no to możemy wziąć makaron e, żytni jakiś, tak?
No super.
No, o, o.
O, słuchajcie. <laughs> możemy, możemy tak długo opowiadać. Bar, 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 bardzo Ci dziękuję za, za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Dokładnie. Dzięki, <laughs> na razie.
Dzięki. <laughs>